Dziś po spotkaniu udało się już ustalić repertuar.
Tak, zrobiliśmy taki ogólny zarys. Nasz repertuar będzie obejmował trzy, cztery grupy utworów. W pierwszej grupie będą to utwory, które będą autorstwa twórców regionalnych lub pieśni regionalne. W drugiej grupie będą to pieśni biesiadne i ludowe. W trzeciej grupie będą to pieśni z polskiej muzyki rozrywkowej. I w czwartej grupie znajdzie się klasyka muzyki chóralnej. I tutaj naszkicowaliśmy sobie taki ogólny zarys tego i dalej będziemy pracowali nad zrealizowaniem konkretnych tytułów.
Jak zrobić, żeby te kilkaset osób naraz zaśpiewało te same utwory? Jak, jak to zrobić?
To znaczy myśmy zaproponowali grupę osób, które pracują już z różnymi zespołami wokalnymi, z chórami. Są to i dzieci, i młodzież, i różne grupy bardziej zorganizowane lub mniej, czyli ludzie starsi należący do grup emerytów i rencistów, do grup seniorów należących do Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Są również chóry, które już pracują od wielu lat, między innymi chór Pro Voices pani Doroty Gadziny, jest chór Canto Libero, który mam przyjemność prowadzić osobiście. I na bazie tychże zespołów chcielibyśmy, aby do nas dołączyli inni ludzie, którzy przede wszystkim lubią śpiewać. Myślę, że kiedy każdy z nas zaprosi przynajmniej po jednej osobie, to stworzymy naprawdę olbrzymi chór, który będzie liczył, no nie trzysta, ale myślę, że nawet pięćset osób.
Każdego można nauczyć śpiewać?
Tak, jeżeli ma się pasję, jeżeli się lubi to robić, to można śpiewać, jak najbardziej.
Kolejny projekt, w którym bierzesz udział. Ciężko było przygotować tak duży projekt?
Zależy, co rozumiesz pod pojęciem ciężko. <laughs> To, co ważne w każdym projekcie, który staram się przygotować, to jest, to są ludzie tak naprawdę, z którymi pracuję. To jest zespół, który tutaj też w Zaśpiewajmy Razem pracował nad całą koncepcją projektu. Wspaniały zespół, jesteśmy teraz po kolejnym już spotkaniu, które naprawdę no, tak daje nadzieję na to, że uda się nam w ciągu tych siedmiu miesięcy zrealizować te nasze wszystkie szalone pomysły. <laughs>
Twoim zadaniem jest dopilnować tego wszystkiego, żeby papiery się zgadzały, żeby podpisy się zgadzały. Jak będziesz nad tym panowała?
Moją rolą jako koordynatora organizacyjnego w projekcie Zaśpiewajmy Razem jest przede wszystkim taka umiejętna współpraca i takie łączenie różnych potrzeb, zarówno ze strony zespołu merytorycznego Zaśpiewajmy Razem, naszego zespołu Złocienieckiego Ośrodka Kultury i łączenie tego ze współpracą z lokalną grupą działania Partnerstwo Drawy z Liderem Wałeckim. Tutaj bardzo chciałabym podkreślić naprawdę bardzo dobrą współpracę z zespołem lokalnej grupy działania tutaj w Złocieńcu, która tak naprawdę bardzo nam pomogła i dzięki której myślę, że udało nam się zdobyć to pierwsze miejsce w rankingu w konkursie, no i w rezultacie realizować ten projekt.
Dzisiaj jesteśmy już po spotkaniu grupy projektowej. Co jest celem tego projektu?
Celem projektu Zaśpiewajmy Razem, tak jak sama nazwa mówi, jest, są takie spotkania i taka praca twórcza i artystyczna, żeby razem zaśpiewać i razem stworzyć piękny koncert, który będzie finałem tej pracy. Warsztatowo będziemy pracować z naszymi mieszkańcami miasta i okolic miasta od stycznia do, do, do lipca i osiemnastego lipca robimy wielki finał w postaci dużego koncertu. Mam nadzieję, że czterysta czy pięćset osób zaśpiewa pięknie utwory, które właśnie teraz trwają przygotowania nad, nad repertuarem, które razem wszyscy wykonamy.
Kto bierze udział w tych spotkaniach, w tych spotkaniach, które mają na celu przygotowanie tych wszystkich utworów i przebiegu projektu?
Dziesięciu instruktorów pracuje pod kierownictwem pani Ewy Gadziny, dziesięciu instruktorów złocienieckich, naszych lokalnych, bardzo zdolnych ludzi i bardzo, bardzo utalentowanych i myślę, że z powodzeniem przygotują mi utwory i grupy, które później będziemy łączyć. Każdy z instruktorów, każdy z tych prowadzących, z tych trenerów wokalnych tworzy swoją grupę trzydziesto-czterdziestoosobową. Pracuje z nimi warsztatowo przez kilka miesięcy i potem wszyscy razem łączymy się w jedną wielką grupę i powstanie taki koncert duży.
Jak będziecie zachęcać jako Złocieniecki Ośrodek Kultury do tego, żeby mieszkańcy brali udział w tych projektach?
Znaczy myślę, że Złocieniec jest takim miastem, w którym bardzo dużo ludzi śpiewa. Jest dużo chórów, dużo grup wokalnych, dużo indywidualnych osób, które chętnie biorą udział w różnych działaniach, gdzie śpiewamy. Mamy wspólne inicjatywy, wspólne imprezy, gdzie mieszkańcy bardzo chętnie przychodzą na, na różne, w różnych działaniach biorą udział i śpiewają. Więc tak naprawdę to jest tylko kolejny krok, żeby powiększyć grupy, żeby zachęcić jeszcze tych, którzy, którzy mogliby, chcieliby, a czasami się czegoś obawiają, żeby do nas dołączyli. I tak naprawdę to naturalnie powstają. Te grupy, które już istnieją, czyli chóry i grupy, mam nadzieję, że będą pączkowały, jeżeli tak możemy to nazwać, że każdy z uczestników już istniejących grup przyprowadzi kolegę, koleżankę, siostrę, przyjaciela, przyjaciółkę, dzieci, babcię I że w ten sposób będą powstawały coraz większe grupy, ale też oczywiście będziemy informowali na bieżąco przez naszą stronę internetową, przez plakaty, przez ulotki. Będziemy próbowali docierać do tych wszystkich, którzy będą chcieli wziąć udział w naszym projekcie, a mam nadzieję, że wszyscy będą chcieli, bo naprawdę warto. Warto być razem, warto spędzać ze sobą czas właśnie tak twórczo i artystycznie, warto się rozwijać. Śpiew też łączy, wyzwala piękne, pozytywne emocje, więc tak naprawdę to są takie sposoby najbardziej naturalne na, na tworzenie relacji, poznawanie ciekawych ludzi, bycie ze sobą po prostu. Także koniecznie i mieszkańcy, i okoliczni mieszkańcy Złocieńca zapraszam serdecznie. Bądźmy razem, bawmy się razem, cieszmy się tym śpiewaniem, twórzmy coś wspólnie, doświadczajmy razem i zróbmy piękny koncert osiemnastego lipca.
Pani lubi śpiewać?
Lubię, nawet śpiewam w zespole od jakiegoś czasu. Chór Alberta, pracujący przy Złocienieckim Ośrodku Kultury. Tworzymy z ciekawymi osobowościami szesnastu fantastycznych kobiet. Już mamy pewne utwory przygotowane, także mam nadzieję, że do nas też jeszcze dołączą inni. I śpiewamy oczywiście.
Osoby, które będą brały udział w projekcie, będą czytały z nut, czy będą miały teksty, czy jak to będzie?
No, będzie można korzystać z nut, ale będzie można też korzystać z tekstów. To będzie do wyboru uczestnika projektu. Nikogo nie będziemy zmuszali i nie będziemy na siłę uczyli czytania z nut, ale będzie to bardzo mile widziane. Jeżeli ktoś będzie czytał z nut, to jak najbardziej.
Dzisiaj podpatrywałem wasze spotkanie. Każde spotkanie wygląda tak, że podśpiewujecie sobie tutaj.
Tak, jak najbardziej <laughs> podśpiewujemy, słuchamy, jak inni to robią i dowolność panuje.
Do udziału w projekcie zachęcacie praktycznie każdego, od zera do ilu lat?
Każdy, kto potrafi śpiewać, bądź bardziej lub mniej, w jakimkolwiek miejscu, znajdzie miejsce w projekcie Zaśpiewajmy Razem. Mamy naprawdę wspaniały zespół dziesięciu instruktorów, którzy bardzo bezpiecznie i w bardzo ciekawych, atrakcyjnych zajęciach animacyjnych poprowadzą te dziesięć grup, które będą przygotowywały się do koncertu finałowego, który już jest w lipcu. Naprawdę, słuchajcie, zapraszamy do udziału. Każdy w nim może wziąć udział, zarówno dzieci, młodzież, dorośli, seniorzy. Każdy, komu coś w duszy gra, może wziąć udział w tym projekcie. Tak naprawdę chodzi o to, żeby, żeby może też nie tylko śpiewać, ale żeby po prostu się spotkać, pobyć ze sobą. No a w efekcie uda się na pewno nam doskonały koncert, który planujemy już osiemnastego lipca w tym roku.
Duży projekt, a ile udało się pozyskać środków na jego realizację?
Mhm. Całkowita wartość projektu to jest ponad około sześćdziesiąt dwa tysiące złotych. Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich udało nam się pozyskać ponad trzydzieści tysięcy na realizację projektu Zaśpiewajmy Razem.